Amerykański fotograf amator Ian Bremner zrobił wspaniałe zdjęcie, na którym, jak sam twierdzi, można zobaczyć legendarnego potwora z Loch Ness. Intrygująca fotografia powstała w zeszłą sobotę i już zdążyła rozgrzać do czerwoności zwolenników kryptozoologii. Bremner powiedział wprost, że był bardzo zaskoczony, gdy zdał sobie sprawę, że jego zdjęcie może być jednym z dowodów na istnienie potwora z Loch Ness. Obraz zrobił podczas podróży samochodem dookoła jeziora. Na zdjęciu chciał uchwycić jezioro Loch Ness i to mu się udało. Ale gdy potem je przeglądał, zauważył dziwny kształt, który jego zdaniem może być zupełnie nowym zdjęciem potwora. W Loch Ness przez prawie 100 lat regularnie obserwuje się istotę, którą nazwano Nessie, znaną powszechnie w popkulturze jako potwór z Loch Ness. Według niezliczonej ilości świadków stworzenie wygląda jak plezjozaur. Był to wymarły gad z gatunków płetwojaszczurów. Miejscowi opowiadają historie, z których wynika, że po raz pierwszy najsłynniejszego na świecie potwora widzieli już rzymscy legioniści. Fakty są jednak takie, że praktycznie nic o nim nie wiedziano do wiosny 1933 roku, gdy wykonano słynne już jego zdjęcie. Wtedy to, za sprawą właścicieli miejscowego hotelu pojawiła się wzmianka w gazecie o spotkaniu nieznanego stworzenia. Rozbudzone wtedy fantazje trwają aż do dzisiaj.